Zachęcić do tego, żeby pamiętać o tych wszystkich bezdomnych psiakach, które też czekają na adopcję, więc nie tylko buldożki francuskie, nie tylko yy,
Tak jest.
Pudelki.
Pudelki.
pudelki, ale przede wszystkim te, które potrzebują naszej pomocy.
Mhm.
I oczywiście unikaj, tak.
I unikamy absolutnie wszelkiego rodzaju pseudohodowli, zwłaszcza że jest ich bardzo dużo i jeżeli coś się wydaje Państwu podejrzane, to znaczy, że szósty zmysł, być może siódmy, jakiś instynkt wam podpowiada, że należy coś z tym zrobić. W ramionach Małgorzaty Zuzia, na fotelu Sonia, Maciuszek i Malinka.
Tak. I Malinka.
Witamy serdecznie Malinkę, witamy Zuzię, witamy Sonię.
Czyli dwie, dwie samiczki mogą ze sobą żyć.
Tak, jak najbardziej przyjaźnią się, chociaż łączy je może bardziej siostrzana miłość, czyli czasami się kłócą, czasami się lubią.
Soniu. A to są siostry w ogóle?
Nie, one są z innych hodowli, ale mentalnie są siostrami.
Aha, a od kiedy są mentalnie z tymi siostrami?
Cztery i pięć lat mają, czyli zaraz po jednej przyszła kolejna i takie staraliśmy się zintegrować, żeby rzeczywiście żyły w przyjaźni i dosyć nam się to udało.
Aha. Okej, staraliście się zintegrować, robiąc co?
Bo rozmawiamy, żeby Państwo już tutaj <laughs> wtajemniczyć, rozmawiamy o tym, jak wprowadzić drugie zwierzę do domu, bo to wcale nie jest takie proste, bo to te pierwsze może czuć się zazdrosne, może chcieć rywalizować, może być
Wykonując jakie rzeczy?
Tak.
agresywne nawet. Czy są jakieś sposoby na to, żeby właśnie ułatwić coś drugiemu zwierzęciu, temu weteranowi naszego życia, żeby przyjął braciszka albo siostrzyczkę niekoniecznie chcianą?
Tak, dokładnie. Tak. Przede wszystkim trzeba tego rezydenta naszego jakoś do tego przygotować.
Mhm.
Przygotować do tego, że będzie kolejny lokator, nie zaskoczyć go tym, bo może mu się uruchomić rzeczywiście bronienie swoich dóbr, tak jak my byśmy bronili swoje mieszkanie, gdyby nagle ktoś wtargnął.
No tak.
No to lepiej przeprowadzić zapoznanie na jakimś takim neutralnym gruncie, spacerować sobie nie raz, a pięć, dziesięć razy na łąkach, w parku, tak żeby pieski się poobserwowały, żeby zaczęła się budować między nimi jakaś nić porozumienia.
Mhm.
No i później rzeczywiście przychodzi moment, kiedy wprowadzamy tego drugiego psa. Temu drugiemu psu też staramy się jak najwięcej wyjaśnić, że on tutaj będzie mieszkał, że tutaj jest jego posłanie.
Rozmawiamy z nim w sensie.
Tak, rozmawiamy z nim po psiemu, ale bardziej komfortowe będzie dla nich na pewno to, jeśli będą miały swoje strefy na odpoczynek indywidualne, a ta wspólna strefa będzie obszarem do integracji, czyli żeby każdy czuł się bezpiecznie, jak je, jak
<laughs> Mówimy.
Mhm.
odpoczywa, jak się bawi, a, a rzeczywiście staramy się jak najbardziej zaaranżować przyjazne środowisko do tego wspólnego spędzania czasu.
Okej, nawet jeżeli to są psy różnych ras i różnej na przykład wielkości, tak?
Tak, tu jest ciężej na pewno.
Mały, duży.
Jeśli jeszcze Państwo nie dokonali decyzji, to raczej sprawdzają się pary, które są o podobnych gabarytach, podobnych temperamentach, no bo łatwiej po prostu ze sobą
Mhm.
Ale w wieku też podobnym?
koegzystować. W wieku też, chociaż czasami niektórzy chcą za-, zaktywizować swojego seniora młodszym psem i to
Mhm.
Mhm.
czasami się udaje rzeczywiście, że, że, że dostaje takiej drugiej młodości, ale naj-, idealnie by było, gdyby był po prostu podobny do siebie. Ale
Okej, a jak czy dochodzi do spięć między nimi, to co wtedy robimy?
Tak, dochodzi do spięć, one rywalizują nieustannie.
To co wtedy robić? Krzyczeć, interweniować, zwracać uwagę?
Dobrze jest indywidualnie je nauczyć jakiegoś hasła kończącego. My mamy takie hasło koniec i uczymy
Aha.
<laughs> Koniec.
tego, tak, koniec po prostu w różnych sytuacjach. Koniec wycierania łapek, koniec jedzenia, koniec pieszczot, czyli zanim dojdzie do jakiejś konfliktowej sytuacji, staramy się to hasło wprowadzić. Uczymy tego tak, że mówimy koniec i odrzucamy garść jedzenia na bok albo smaczek. One się tego uczą, że jak słyszą koniec, to odchodzą.
Aha. Aha.
I to jest bardzo dobry nawyk. Je-, Jeśli potem dochodzi rzeczywiście do jakiegoś spięcia, one rywalizują o atencję, o jedzenie, one rywalizują o różne rzeczy, mają swoją taką zimną wojnę czasami. Ciężko jest się zorientować o co, to mówimy koniec i rzeczywiście trochę emocje opadają. Staramy się, tak jak powiedziałeś, przekierować na coś uwagę.
Myślisz, że ona jest zazdrosna, że ja cały czas tą przytulam?
Wiesz co, zaczyna się zastanawiać, czy ty jesteś znacząca, bo na razie nie jesteś jakaś znacząca, ale gdyby cię lepiej poznała, to prawdopodobnie starałaby się ciebie oddzielić od Zuzi, stanęłaby między wami, odsunąć
Cały czas, zobacz, obserwuję. No właśnie. Tak?
Mhm.
i powiedzieć, zaanektować ciebie, że nie, że ty jesteś ważna, więc jesteś jej.
Tak, a, a, tak, tak, tu bo przed chwilą przeniosła wzrok na tego, na
Ona ma jeszcze szansę na, ona ma nadzieję na Andrzeja jeszcze, widzę. Tak.
Uwielbia
tego
<laughs>
mężczyzn.
osobnika obok i sobie myśli, a może on? E, nie.
Wiesz co, ona uwielbia facetów, możesz spróbować.
Sonia, a jak pies z kotem? No bo tutaj to krążą legendy.
Tak.
Czy można przysposobić kota do psa i na odwrót?
Można jak najbardziej, tylko trzeba się zastanowić, kto jest pierwszy. Jeśli pierwszy jest kot, to staramy się zrobić tak, żeby te wszystkie dla niego istotne przestrzenie były dalej jego. Jeśli pies dochodzi, to on może odreagować dużo na takich spacerach przygodowych. Mhm. Czyli znowu pies jest zmęczony, dostymulowany i staramy się je zapoznać. Kot jest na górze, w bezpiecznych obszarach, obserwuje sobie z góry psa. Kot może się załatwić bezpiecznie, nie ma kuwety na ziemi. Nie zastanawiamy się, jak oduczyć psa jedzenia, kociego jedzenia, tylko miski unosimy wyżej, tak żeby nie były dostępne dla psa. I, I staramy się z psem troszeczkę popracować nad autokontrolą w sytuacji, kiedy coś od niego ucieka. Ja tutaj przyniosłam taką, taki szarpak, żeby pokazać, że można ćwiczyć z psem. One akurat się teraz nie chcą bawić, ale żeby czekał, żeby nie reagował na taki pląsający ruch uciekający od, żeby się nie uruchomiła pogoń na...
Psy też się tak bawią z tym?
E, proszę? Kota.
Psy też się bawią czymś takim?
One się kochają tym bawić. To jest psia, tak, to jest psia, to jest psi szarpak.
Tak? Ja myślałam, że to... O.
Uwielbia, uwielbiają to, ale są tutaj troszeczkę onieśmielone chyba światłami, także nie chcą podjąć zabawy.
A co jest lepsze, na przykład jak masz takiego psa pięcioletniego i chciałabyś mieć drugiego psa, ale z drugiej strony boisz się, że zranisz jego uczucia? No bo ja mam na przykład tak, bo ja mam jamnika, ale ja wiem, że ona jest indywidualistką, to czy dla niej lepiej, żeby miała towarzysza, czy to jednak jest tak jak z rodzeństwem, że no trudno, <laughs> muszę zaakceptować.
Twoja sytuacja. To różnie, bo każdy chce towarzystwa, ale trzeba trafić. I nawet jeśli jesteś indywidualistką, jesteś introwertyczna, to może się znajdzie drugi taki, który ci poczujesz do niego miętę. Więc tutaj kluczem do sukcesu byłoby znalezienie kogoś, kto tworzy jej serce. Przyglądaj się na spacerach, czy jest jakiś pies, który, jakaś koleżanka, jakiś pies.
Żaden, wszystkie ma w nosie.
Nie. Wszystkie ma w nosie, no to rzeczywiście może byłby lepszy kot. Czasami międzygatunkowa przyjaźń jest łatwiejsza, bo nie ma takich zachowań demonstracyjnych, rywalizacyjnych właśnie, że, że dużo introwertycznych psów preferuje koty, tak jak
Dobra.
Sonia,
ludzie.
Zuzia, Malinka, Sonia, dziękujemy. Możesz powiedzieć koniec, Sonia?
dziękujemy.
Koniec.
Okej, tak, koniec.
<laughs>
Powiedziała koniec i kończymy zabawę.
Przenosimy się teraz do Diany.
Tę zabawę, tak.
Tak. Dziękujemy wam bardzo za tę miłą wizytę.
Po to, żeby...
Przenosimy się do naszej Diany.